Halo, halo, dzień dobry, cześć, tu Stachowska. Korzystając z okazji, że dzisiaj się już wymalowałam, bo byłam na stand-upie Radomskiej i Potockiej w Zielonej Górze w Cafe Noir i było rewelacyjnie, no to postanowiłam, że skoro dzieciaki już śpią, w domu mam ciszę i nikt nic ode mnie nie chce, to usiądę i nagram parę zdań. No tak jak obiecałam, dzisiaj będzie o serialach. Co prawda ja mam problem, wiecie co, z czymś takim jak najlepszy kolor, ulubiona liczba, najlepsza piosenka. Nie mam, po prostu lubię bardzo dużo. Więc nawet sobie nie przygotowałam jakiejś super listy, gdzie to wszystko spisałam, które seriale lubię, ale faktycznie chciałabym z Wami podzielić się kilkoma takimi, które o, pamiętam jeszcze, że oglądałam, czyli były w miarę fajne. No więc niech to będzie wyznacznik, że skoro jeszcze pamiętam, znaczy, że był warty uwagi. Myślę, że takim w ogóle tak, ja nigdy jakoś nie oglądałam seriali żadnych tych, ani polskich, ani tak dalej. Od 10 lat żyjemy bez telewizora, w sensie tak świadomie, że nie oglądamy telewizji. Jak coś chcemy, no to oczywiście w internecie, ale nie ma tak, że u nas po prostu leci w telewizji cały czas coś i coś się ogląda, więc jak są te wszystkie programy, jakieś te reality show i w ogóle te wszystkie inne, o których w pracy wszyscy opowiadają, to tego akurat nie wiem, ale jeżeli chodzi o kwestię seriali, to bardzo lubię. I w ogóle pierwszym serialem, który oglądałam jako taka, wiecie, świadoma, dorosła, młoda żona i matka, pamiętam, to były Gotowe na wszystko, Desperate Housewives. Tam trochę sezonów było i chyba każdy sezon miał po 20 parę odcinków. I to był taki serial, który faktycznie pierwszy sobie oglądałam, wiecie, prasowałam, myłam gary i wtedy oglądałam i tak bardzo się, wiecie, utożsamiałam z tymi wszystkimi paniami domu. I tak, to był bardzo, bardzo fajny serial. Może nawet sobie jeszcze do tego wrócę, chociaż to już chyba nie jest tak łatwo wszystko znaleźć w internecie, to co się chciało, więc musiałabym trochę poszperać, ale tak, to był pierwszy serial, który oglądałam. Później drugi serial, który też pamiętam i też oglądałam z moim mężem jako taki pierwszy, długi, prawdziwy serial, to był Mentalista. I do dziś uważam, że jest to jeden z lepszych seriali, które oglądałam. Mianowicie tam chodzi o to, że jest taki gościu, który tam mówi się, że to jest mentalista, ale taki trochę jejku, no zbiera się publiczność i on tam, wiecie, na podstawie dedukcji różnych zachowań czyta tam, że niby jest jasnowidzem, a on tak naprawdę dużo rzeczy wnioskuje i tam sobie z ludzi często tam robił żarty. No i ginie w sposób tragiczny jego żona i córka i on postanawia, że w związku z tym pomoże jako taki konsultant tam FBI czy jakiemuś tam innemu CIA i pomaga rozwiązywać zagadki tam kryminalne, śledcze, policyjne. No i tam przez całe wszystkie sezony jest ten wątek takiego głównego Red Johna, który tam zabił tą jego rodzinę i on tam próbuje go złapać. Bardzo dobry serial, bardzo fajnie zrobiony, bardzo ciekawy. Te wszystkie takie zakończenia odcinków były takie <gasps> wow, wow, na to nie wpadłam, to super, więc to było też fajne. W tym samym czasie gdzieś tam oglądaliśmy jeszcze Castle, The Castle, też taki kryminalny, tylko że tam nie właśnie taki mentalista pomagał, tylko pisarz powieści jakichś tam kryminalnych. I też jest pani policjant i w ogóle. I też są zagadki. Oglądaliśmy, ale przerwaliśmy gdzieś tam w połowie którychś tam sezonów, ale to było już ile, z 10-9 lat temu. Tam jakoś super nie kończyliśmy. Więc to. No i jednym też z takich podobnych w tym samym klimacie, znaczy nie w tym samym klimacie, ale który oglądaliśmy w tym samym czasie, mniej więcej to był Dexter. Dexter też, który jest tam, on tam chyba co on robił? Był laboratorantem też w jakimś wydziale kryminalnym i badał przyczyny zgonów, a w międzyczasie miał takiego w sobie mrocznego pasażera i tam zabijał ludzi. Takie krwawe, ale no całkiem spoko. Nawet widziałam, że ostatnio wyszedł jakiś nowy sezon, ale jeszcze nie wiem, gdzie to będę mogła oglądnąć, więc to na razie odkładam. Więc to. To, co uważam, że jest bardzo dobry serial, bardzo, bardzo dobry, taki naprawdę <laughs> bardzo, bardzo dobry, to są opowieści podręcznej, Handmaid's Tale. To jest młody serial, bo tak naprawdę niedawno wyszedł ostatni sezon tego. To jest serial, który no, przez niektórych może być uważany, że jest mocno kontrowersyjny, zwłaszcza przez środowiska konserwatywne. Natomiast uważam, że jest to serial, który każdy powinien sobie zobaczyć. Jest to serial na podstawie książki. Opowiada o tym, że jest sobie normalne miasto, takie wiecie, normalne, współczesne gdzieś tam w Stanach, czy gdzieś jak my teraz sobie żyjemy. No i nagle władzę przyjmują konserwatyści, którzy robią sobie taką, wiecie, swoje miasto ze swoimi prawami, a w zasadzie miasto bez praw, gdzie kobiety są podzielone na trzy kategorie. Są panie, czyli to są kobiety, które są małżonkami wysoko postawionych mężczyzn. Są Marty, które są takimi gosposiami domowymi, ale to są kobiety, które nie mogą, są niepłodne i nie mogą mieć dzieci. I są podręczne, które po prostu służą do tego, żeby dawać tym bogatym temu państwu po prostu dzieci i tak sobie rodzą, nie mają specjalną szkołę i w ogóle kobiety nie mogą czytać, nie mogą w ogóle się udzielać, nie, znaczy w ogóle... I to jest taki kraj, gdzie wiecie, że sobie kraj, wszyscy chcą uciec do Kanady, żeby się stamtąd wydostać, i jest przedstawione życie tych kobiet w tym takim trudnym świecie. Myślę, nawet teraz jak były jakieś tam strajki kobiet, czy inne jakieś tam takie, to mogliście zobaczyć takie kobiety, które przebierały się w takie czerwone płaszcze, tuniki i miały takie białe nakrycia głowy. Jest to bardzo mocno wymowne i bez względu na to, kto ma jakie poglądy i kto co sobie uważa, myślę, że serial jest na tyle dobry, że warto go po prostu zobaczyć. To na pewno. No z takich standardowych, które oczywiście bardzo mi się podobały i które oglądałam, to była Gra o Tron. Co prawda wszystkie, no tak, to tak oglądałam i tak większość, no ale bardzo dobry. Co prawda książek nie czytałam i wiem, że tak jak pierwszy sezon, ponoć drugi był w miarę wierny książkom, tak potem im dalej w las, tym więcej drzew i to trochę odbiegało od książek. Natomiast no, książki nie czytałam, bardzo mi się podobało. Co prawda jestem rozczarowana, jak pewnie <laughs> większość widzów, zakończeniem, no ale cóż, na to nie mam wpływu. Tak, bardzo fajny serial, polecam, więc jeżeli jest jeszcze ktoś, kto nie oglądał Gry o Tron, polecam. Wiadomo, teraz też Wiedźmin. Wiedźmin, niedawno skończyłam oglądać ten najnowszy sezon i tam dużo jest takich nieścisłości, których nie do końca rozumiem i tam mi się wszystko miesza, ale gdzieś tam widziałam jakąś wypowiedź tam twórców, że dla młodego pokolenia logiczność i taka przyczynowo-skutkowość nie jest aż taka ważna, więc no, mocno zakręcony, ale fajny. Nie wiem, czy chcę czytać, natomiast serial faktycznie mi się podoba i tam w ogóle w tych wszystkich serialach wszyscy są tacy przystojni i no, także to bardzo mi się podoba. Co dalej? No, film, który jeżeli ktoś jeszcze dotąd dotrwał, to w ogóle, który uważam, że warto, to jest serial, to jest krótki serial, bo to jest tam kilka odcinków ma, The Sinner. I jak mi moja siostra o tym opowiedziała, że tam jest kobieta, która siedzi na plaży, obiera gruszkę, w międzyczasie kogoś zabija i potem jest taki tam psychoterapeuta, czy ktoś tam, który pomaga jej dojść do tego, co się wydarzyło tak naprawdę. I powiem Wam, że jak ona powiedziała mi, że no najlepiej to jest oglądać na raz. Ja mówię, no jak na raz? No i to było tak, że usiedliśmy do tego filmu kilka lat temu, chyba około 9 wieczorem i skończyliśmy, cały oglądaliśmy. Na szczęście to była noc, gdzie się przestawiało zegarki na czas zimowy, więc cofało się tę godzinę, więc nie oglądaliśmy do 4, tylko do 3.
Więc jeżeli ktoś ma wolną przestrzeń do tego, żeby zobaczyć bardzo, bardzo, bardzo dobry serial, to polecam. The Sinner. Jest też jeszcze drugi i trzeci sezon. Drugi też mi się podobał, chociaż to nie było takie wow jak przy pierwszym. Natomiast trzeci sezon chyba przerwałam w połowie i jakoś do niego jeszcze nie wróciłam, więc nie wiem, jakoś tam szału nie było dla mnie, ale pierwszy jest naprawdę rewelacyjny. Kolejnym takim serialem krótkim, bo to też jest tylko kilka odcinków, to jest Co kryją jej oczy, Behind Her Eyes. I to jest taki serial, który oglądasz, tak sobie myślisz, jeny, po prostu końca nie widać, po prostu ale nuda, po prostu długo jeszcze. Natomiast ostatnie 15 minut tego filmu tak mocno wrzucają w fotel, wbijają w fotel, że ja potem przez 3 dni szczękę zbierałam z podłogi i tylko ciągle tak mówiłam, ja pierdzielę, normalnie nie wierzę, ja pierdzielę, no jak to tak? I byłam w takim wielkim szoku, że po prostu się ogarnąć długo nie mogłam. I tym oto sposobem serial właśnie Co kryją jej oczy, no, wybił mocno na jedno z wyższych miejsc tutaj w serialach. Takich seriali jeszcze, które bardzo mi się podobają, to jest Dom z papieru. Wiem, że jak rozmawiam z niektórymi osobami, to mówią, że jakoś nie przebrnęły przez ten serial. Mi osobiście bardzo się podobał. Profesor, który wraz z grupą osób gdzieś tam napada na mennicę czy bank. Tak, bardzo, bardzo mi się podobał. W ogóle, tak jak widzicie to, co mówię, to lubię filmy, gdzie one są jakieś takie nieoczywiste, z jakimiś zaskakującymi zakończeniami, że ja do końca nie wiem, co tam się wydarzy i później są jakieś miłe zaskoczenia, czy jakieś intrygi, czy nie wiem, spiski kryminalne, więc jak coś takiego macie, to śmiało wrzucajcie, to chętnie zobaczę. No to teraz oglądamy sobie Sposób na morderstwo i też mi się bardzo podoba. Jesteśmy na 4. czy 5. sezonie. I tak, bardzo, bardzo fajny, fajnie zrobiony. Z takich rzeczy Netflixowych to jest jeszcze taki serial Uwięzione, Vis-a-vis. Hiszpański też, tak samo jak Dom z papieru. I powiem Wam, że o więziennictwie to też jest jeden z lepszych, jak nie najlepszy serial, jaki oglądałam. O więzieniu dla kobiet i tam różnych perypetiach wewnątrz. No, dobry, tam to są chyba 4 sezony i później jest jeszcze taki jak gdyby dodatkowy mini sezon, jejku, nie pamiętam jak się nazywa, Oaza, Oasis, coś takiego, takie w ogóle dodatkowe, ale przez to też już nie przeszłam do końca i przepadłam, coś nie mogłam skończyć, więc to jest dla mnie trochę wyznacznik. Jak nie kończę serialu, to znaczy, że szkoda czasu.
No na przykład tak było z Breaking Bad. Na początku bardzo mi się podobało, ale później też już padłam i nie oglądałam. Dobra, dalej, bo trochę tego jeszcze jest. Coś, co oczywiście teraz nikogo nie zaskoczę, ale oglądałam też Squid Game i tak jak w jakimś tam odcinku mówiłam, że kiedyś o tym nagram osobny, nie będę nagrywać osobnego, bo żebym chciała powiedzieć to, co chciałabym powiedzieć, to musiałabym oglądnąć jeszcze raz cały sezon, cały ten serial i powypisywać sobie różne rzeczy. Natomiast oprócz tego, że pomysł jest taki całkiem, całkiem, że jest to w ogóle jakaś taka nowość na naszym rynku, jeśli chodzi o kino takie no, koreańskie, to jest tam bardzo dużo rzeczy, no wiecie co, takich, nie wiem, nazwijmy to bardzo tak szeroko psychologicznych. Tego, jak się ludzie zachowują, jakie zachowania właśnie nami kierują. Słuchajcie, tam było tak dużo mądrych rzeczy, że oprócz tego, że jest krwawe i tak dalej, i wiele osób wieszało psy na tym serialu albo mówiło, że och, nie dla dzieci. No pewnie, że nie dla dzieci, nikt dzieciom tego oglądać nie każe. I są takie, że miałam duży taki czasami niesmak, patrząc, jak oni tam wszystkich ich zabijali. Natomiast tam naprawdę między wierszami jest ukrytych bardzo dużo mądrych, wartościowych treści, bardzo dużo takiego przekazu też w przypadku relacji między tymi uczestnikami i tak dalej. Nie będę robić raczej o tym nic osobnego, bo patrząc na ilość moich wyświetleń, to na razie szkoda mi czasu, może kiedyś. <laughs> Natomiast tak, polecam. Polecam, żeby sobie po prostu zobaczyć, oglądnąć i żeby wiedzieć, to jak najbardziej tak. Teraz przejdę, bo tak sobie jeszcze myślę, czy... Aha, Lucyfera jeszcze oglądałam. Tak jak na samym początku bardzo mnie irytował, to myślę, że Lucyfer to jest taki serial, gdzie Lucyfera trzeba polubić. I teraz jeżeli ktoś traktuje serial Lucyfer jako wykładnię teologiczną i tak dalej, no to tak nie jest i trzeba podejść do tego jako do serialu, jako do filmu, po prostu, że ktoś sobie wymyślił, że jest diabeł, który ucieka z piekła, bo nie chce już dalej tam rządzić w piekle, tam gdzieś do Los Angeles czy gdzieś tam, otwiera klub nocny z alkoholem i pomaga policji. I jeżeli ktoś nie będzie traktował tego jako wykładnię teologiczną i jako dogmaty wiary, to naprawdę <laughs> warto, fajny serial. Tego ostatniego sezonu też już jakoś na razie jeszcze nie dałam rady, może do niego usiądę, jak będę miała troszeczkę więcej czasu.
Ale fajny, lekki, przyjemny serial, jak najbardziej. No to też to, co teraz oglądałam, to jest polski serial Ultrafiolet. I powiem tak, pierwszy sezon rewelacyjny, naprawdę taki wow, chociaż tam, no tam może gra aktorska, tam trochę mogłabym się przyczepić do niektórych rzeczy, że był taki trochę miejscami sztuczny, ale fajny pomysł, fajna fabuła, fajne odcinki, jak najbardziej tak. Drugi sezon słaby, zakończenie drugiego sezonu mega słabe, w związku z tym myślę, że trzeciego sezonu Ultrafioletu nie będzie, ale jak ktoś ma ochotę, ma wolny czas, jest na Netflixie, polski serial Ultrafiolet, no to pierwszy sezon w porządku, pierwszy sezon jak najbardziej w porządku. Co jeszcze? No Ranczo, no Ranczo, tak, Ranczo to wiadomo, to Ranczo to oczywiście, że tak. Ranczo tak. Ty, Stachowska, ty już więcej seriali nie oglądałaś? A, serial też ten, o którym kiedyś też w jakimś filmiku mówiłam i znów nie będę potrafiła wymówić, The Chosen, Chosen, o Jezusie, o takim życiu Jezusa, ale taki, wiesz, tam jest mocno pokazany taki kontekst kulturowy, jak to mogło być, no i ładny. No i już sobie przypomniałam, a propos, bo chodzi o to, że tam na tym o Jezusie to było, tak mi się bardzo podobał, że prawie na każdym odcinku byłam w stanie się wzruszyć i uronić łzę. I tak samo na innym serialu, więc mi się od razu to zlinkowało, mianowicie New Amsterdam i o po prostu przystojnym dyrektorze szpitala Max Goodwin, który po prostu tak co chwilę pytał, tam było albo what can I do for you, albo how can I help you, coś tam takiego, nie? Och, i w ogóle on był taki ten i tam, tak wiem, dużo osób powie, a mocno lewicowe i naciągane i w ogóle wszystko, wszystko. Natomiast myślę sobie, że to jest bardzo ładne. Tam mówią, o naciągane, nic, tylko jeszcze żygać tęczą i pierdzieć brokatem. Ale naprawdę ładny serial, naprawdę, naprawdę też, że też sobie tak sobie siedziałam i tak się wzruszałam. Trzeciego sezonu nie oglądałam, nie ma na Netflixie, więc na razie oglądałam, zobaczyłam dwa. Również polecam. No powiem Wam, że trochę już tych seriali się nazbierało. Chyba tyle. Jak mi się coś jeszcze przypomni, to dogram. No, także o serialach tyle. To nie jest tak, że któryś jest najlepszy, najgorszy. Nie. Lubię oglądać seriale, lubię oglądać dobre seriale, dobre filmy. Jeżeli ktoś ma coś do polecenia, ale takiego fajnego, dobrego, to jak najbardziej. Może będzie kiedyś osobny odcinek o samych filmach. No.
Na razie tyle. Jejku, mam już pustkę w głowie, więc niech będzie tyle. Filmik z 20 minut, to jeden z dłuższych. Także czekam na Wasze polecajki. I co? Życzę Wam wszystkiego dobrego, cudownego. Jeżeli podobał Ci się ten film lub inne moje filmy, chociaż nie są o takiej tematyce, to zapraszam do subskrypcji, do dawania kciuka w górę. Zapraszam na Instagram, jestem.stachowska, na stronę na Facebooka Codzienność według Stachowskiej. Tam po prostu szału nie ma, jeśli chodzi o, wiecie, o ilości osób, bo ja nie umiem tego robić i ta stuwa wiernych fanów jest i super. Może kiedyś będzie 100 tysięcy albo nie. Tyle. Muszę jeszcze to skręcić i idę spać, bo jutro oczywiście poniedziałek i idę do pracy. Tak, nie przeciągam. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia. Pa!
Tak jeszcze szybko, bo właśnie montuję ten filmik i słuchajcie, to nie jest tak, że ja jestem maniakiem i ja po prostu non-stop tylko siedzę i oglądam seriale. To, o czym się dzielę, to jest takie moje 10 lat takiego oglądania. Zazwyczaj na weekendy po prostu po dwa odcinki na wieczór przez piątek, sobotę czy niedzielę i tyle. Także nie jestem wielkim maniakiem, no, bo to tak wyszło, że po prostu nic, tylko siedzę i oglądam seriale. Nie, nie, to uspokajam. Tak nie jest, ale bardzo chętnie coś jeszcze sobie zobaczę. No, także tyle. Dziękuję Ci bardzo, że jesteś. Trzymaj się, pa, pa.